No cześć, siemanko, z tej strony Patryk T25. Witam was w drugim vlogu w tym roku. Ciągnę za sobą dwie krypki. Jedziemy te dwa drzewa ściąć, o których mówiłem vlog temu. Jest bardzo mokro, spadło u nas teraz dużo wody. No ale mamy wycięcie dzisiaj. I też w sumie czas nam pozwala na to, żeby dzisiaj to wyciąć i w miarę możliwości posprzątać. Także zobaczcie, tutaj jest droga pod górę, jest błoto jak nie wiem, także z dwoma pełnymi drzewa nawet nie ma szans. <laughs> Będziemy je pojedynczo targać, tym bardziej, że tam na górce jest glina. Wczoraj tata był gałęzie poobcinać i samymi takimi patyczkami pół przyczepki miał tej zielonej i ciężko John Deere 4x4 miał wyjechać. A to dopiero jak wrzucimy jakieś drzewo typu pień czy coś, nie? Więc będzie jeszcze ciekawiej, także może to być ciekawy vlog, na pewno błota nie zabraknie. Jesteśmy już na miejscu. Massey, tam John Deere. Lina już zapięta. No drzewo jest potężne. 4,80 ma średnica pnia, także jest co robić. Lina zapięta do Masseya. Na razie tylko naprężona. Jak kliny nie dadzą rady, to będziemy ciągnąć. Wszystko się okaże. W razie czego jest jeszcze drugi traktor. Znaczy no to drugie drzewo, które jest pochylone na linię. Teraz to będzie widać. Jest na linię pociągnięte, pochylone. Na pewno będziemy ciągnąć na dwa traktory w tamtą stronę. No to ta asekuracyjnie jest podczepiona lina. A tak to będziemy na pewno ciągnąć dwoma traktorami tam. Zaraz wam nagram, jak to będzie cięte.
No i to jedno leży. Masę już jest podpięty do drugiego. Teraz to. Z tym trochę więcej zabawy, bo jest pochylony na linię średniego napięcia. Lina już naprężona. Także jest jedna lina od do tamtego drzewa i tutaj będę ciągnął na skos, a druga do tamtego drzewa, żeby nie chciało to lecieć na linię. No i to powoli sprzątamy. Ta dwukółka już jest ta malutka pełna. Jeszcze zielona i ta duża. Dzisiaj do nocy, resztę jutro. Tu jeszcze nam pilarz potnie ten pień. No średnica tego 4,80. Znaczy obwód 4,80, średnica 1,5 metra lekko. No i zaczynamy tutaj powoli sprzątać. O Jezu, ciężki dzień. Idę, pokażę wam, jak tutaj teraz to ścinamy. Tak samo wam zrobię ujęcie z John Deere'a, żeby było widać, jak leci. I taki oto vlog. Zaczynamy drugie.
A on nie jedzie? Patryk! Idzie, idzie. O, nie ma. Idzie. Dobra, uciekł. To miała być. Jo. A, zimno.
No i jedziemy drugiego dnia <clears throat> walczyć z tym drzewem. Zobaczcie, wczoraj normalna pogoda, 3 stopnie na plusie, dzisiaj biało, jest koło 10 cm śniegu. Co prawda on topnieje, bo jest 2 stopnie na plusie, ale sypało od rana, jest godzina 13, dopiero wyjeżdżamy, bo przestało padać.
No i wczoraj z tą dwukółką zieloną, Masseyem ledwo, naprawdę ledwo wyjechałem tam pod górę. Na 4 koła napęd, przyczepa szła po oś w błocie i naprawdę było nawalone tam towaru, głównie na dyszel, żeby właśnie dociążyć tylną oś w traktorze. Na dzisiaj musimy wyjechać z przyczepą, nie dwukółką, tylko przyczepą. Nie dość, że błoto jest jakie było, albo jeszcze większe, do tego jeszcze śnieg, dlatego od razu jedziemy na dwa traktory. Bo tej przyczepy raczej bym sam nie wyciągnął. Zawsze będzie ten John Deere, żeby najwyżej go szarpnąć pod tą górę tam. Jakby nie dało rady po prostu wyjechać. Także taka sytuacja. Wczoraj niestety wam nie nagrałem, jak wyjeżdżałem z tą przyczepą. Zimno, po prostu kamera padła i koniec, nie? Film tam patrzyłem, to nagrało się 9 sekund i się rozładowała, nawet nie zauważyłem, był czarny ekran po prostu i tyle, nie? Także dzisiaj wam może nagram, jak będziemy wytargiwać tą drugą i na razie ostatnią przyczepę. No bo po prostu widzicie, jakie są warunki, nie? Po prostu jest sobota, jedziemy, bo jest dzień wolny, ale jedziemy tylko po to praktycznie, żeby tą przyczepę stamtąd zabrać i tyle. No i dobra. Mamy na przyczepie trochę. Nie nagrałem wam nic, jak tutaj cośkolwiek robiliśmy. Sypie śnieg cały czas, też przyczepa nie jest pełna. Spierdalamy do domu, ile można w tym śniegu robić, kurde. Człowiek cały mokry, sypie cały czas. Ile jest, to jest, teraz aby wyjechać. O kurwa. Mieli. No chyba nie wyjedziemy. Ale błoto. Dawaj, dawaj. Ale błoto, ja pierdykam. O masakra, widzicie? Dobra, wyjechaliśmy, najgorsze za nami. Drugi traktor już był na miejscu. Właśnie w razie czego, jakbyśmy nie wyjechali. Ale się udało. Ojciec tam bokiem, widzę, idzie. <laughs> Udało się, wyjechaliśmy. Ojciec oporowo.
Szyby zaparowały, cały mokry jestem, dlatego nic nie będziecie widzieć raczej. Ale wyjazd nagrałem. Sami widzicie, że lekko nie jest. No i teraz będzie druga górka. Ale to już powinno być lepiej. Czekajcie chwilę, kamerkę sobie przestawię, o. No jak widzicie, dużo tego nie ma. Ale tu jest okej, tam było najgorzej. Tu idzie ładnie. Ubite to już jest. O, tu już jest ubite, to idzie. Ale tam nad rzeką to ledwo, ledwo już szedł. Dobra, to by było na tyle w tym vlogu. Widzicie, pogoda jest taka, że ciągle pada, 2 stopnie na plusie, kupa błota, nic więcej. To na tyle w tym vlogu, widzimy się w kolejnych. No i co? Na razie, cześć!